Witam wszystkich, ja jestem Kormyk, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Quantum of Solace. E, tak zauważyłem, spójrzcie na jego cień, fajnie podskakuje. Dobra, nie ma co zajmować się małymi niedociągnięciami, lecimy. O fuck, to by się źle skończyło. Dla nas. W sumie czemu samochód uderzając w skałę od razu wybucha? Zawsze mnie to fascynuje w grach.
Intruz! Widzę przeciwnika!
Potrzebne wsparcie! Utrzymaj tę pozycję!
Dobra, w tym odcinku jedziemy na ostro.
Potrzebuję pomocy! Moja pozycja!
O, shotgun. Czekałem na niego dość długo. Zdychać, pajace, zdychać.
Obserwujcie rampę! Nikt nie może się przedrzeć!
Oho, są kolejni przyjaciele.
Więcej ludzi! Potrzebujemy wsparcia!
Dobra, same bańki. A, to nie shotgun. To coś lepszego. Ta broń zawsze kojarzy mi się z Black Opsem. E, tryb multiplayer z Black Opsa myślę, że również sobie nagramy, chociaż nie jestem w tym jakiś wybitnie uzdolniony. A przynajmniej teraz. Kiedyś to się wymiatało.
Bierz ludzi, Medrano. Niech oni się tym zajmą. To jak... Już ruszam! Tylko jeden człowiek. Muszę spotkać się z generałem. Zajmij się nim.
Okej. Dostaliśmy spoila, że jest tu gdzieś jakiś gnat. Wow!
Durny debil. Bardzo celna broń, nie powiem. Dobra, gdzie może być ta dodatkowa broń? Jeśli tam, to spoko. Jak nie, to pies to trącał. Mamy M czternaście, M czternaście jest w porządku. A! Jejku, ale nam się farci. Eee, <laughs> ale wariacina. Strasznie pewni siebie ci żołnierze. Jep. Aha, to są chyba elektryczne samochody, z tego co mi się wydaje.
Nie zrozumiałem cię! Powtórz, odbiór!
Okej, tu mamy tego gnata ze spoilera. O! Jakież to jest piękne. Koledzy, pokażcie się. Koledzy, ile mam czekać? I tak mnie pewnie zaraz ktoś zabije. E, telefonik. O, kolejny spoiler, który pomoże nam w dalszej rozgrywce. Jakież to słodziutkie. No dobra. Koniec tych czułości.
Obawiam się, że nie można dłużej tolerować korupcji w tym kraju.
Kamil, znalazłem go. Medrano jest w atrium.
Nie ruszajcie go! On jest mój.
O, jest i green. Hello!
A niech cię Bond! Zabij go!
Ale bulwers. Niczym jedynaczy bulwers. Eee. Było blisko.
Jeszcze nie.
Ogniwa są wszędzie.
Bawimy się w Quake'a.
Ostrożnie wybieraj cele.
O, to było fajne. Mogli wcześniej dawać takie momenty. No, ale podoba mi się ta broń. Te pościgi, te wybuchy. O, myślałem już w końcu, że nie ma tam gaśnicy. Albo mi się wydaje, albo to jest ostatnia misja. To jest chyba ostatni odcinek. Z tego co pamiętam, jeśli dobrze myślę. O, śmieszny celowniczek. Next. Next, please.
Znalazłam go. Dziękuję, Bond.
Tranquila, preciosa. Tranquila. Non ti va pasar nada.
Aha.
Kamil!
Taki fajny kompleks. Tak do dupy zniszczyli. A! Chłopaki, wychylcie się. No proszę. No jeszcze raz. Akurat mi się ammo skończyło. Nawet wolę z tym łazić. O, asasyni.
Kiedy się golisz, przypominasz trochę swoją matkę.
Skok wiary.
Nie wypowiadaj jej imienia!
Na kolana i do rana. Ten pistolet miał chyba moc naprawdę jak jakiś porządny shotgun, yy, z którego oddaje się strzał z bliska, gdyż generałka wypieprzyło w powietrze.
Nie mogę uwierzyć. Nareszcie nie żyje.
Idę za Greenem. Uciekaj.
Czemu ona na taką misję ubrała taką sukieneczkę?
Szybko, zanim Green ucieknie.
Nie no, mi oczywiście pasuje, żeby nie było. Go, go, go!
Bond? On wciąż żyje. Zabij to!
Gdzie jest Medrano? To jest jego problem. Zajmijcie się nim natychmiast! To twój koniec!
Oni są naprawdę zbyt pewni siebie, jak na takie cipki.
Camille wciągnęła pana w swoją brudną robotę. Wykorzysta każdego.
Kocham tą broń.
Zajmuję pozycję.
Motherfuck. A to cwancyś.
Uwaga, odpalam granat!
Kurde, nawet nie wiedziałem, co się dzieje za bardzo. Taki fail pod koniec chyba. No, teraz niech drugie odpadnie.
Zajmijcie się nim natychmiast!
A tego zbugowało. Ale Matrix.
James, tędy! Za mną!
Dalej!
Co, on nie żyje już? Chyba nie. Go, go, Power Ranger. Ale roll.
Kontrola, tu Desert One. Powiedzcie Londynowi, że mam kontakt. Bond wciąż żyje.
Jacy dumni z siebie.
Medrano nie żyje. Trudno przewidzieć, co będzie dalej.
Dla ciebie to koniec, ale nie dla mnie.
Generał Medrano nie żyje. Green również. Gratulacje.
Czego? Ani śladu White'a, a syndykat ciągle działa. Potrzebuję nazwiska. Ten człowiek z opery.
Guy Haines. Chcę, żebyś wrócił, Bond.
Nigdy nie odszedłem.
Spokojnie, White. Mają tylko moje nazwisko, nic więcej.
Z powrotem. Pokaż mi ostatnią część. Diagram.
Wchodzę do środka.
Potrzebujemy Hainesa żywego. Pamiętaj o tym.
Tak, to jest właśnie koniec. Jednak miałem dobre przeczucie. Okej, gra zapowiadała się bardzo niepozornie, jednak naprawdę się rozwinęła. Gwarantuję, nie jest może dość długa, ale gwarantuję e, dość sporo zabawy. Jest efektowna. No i ogólnie bardzo przyjemnie się w nią gra. System e, osłon, za-, ja-, zarówno osłon, jak i strzelania daje nam, e, satysfakcję. Gra bardzo nie denerwuje. Polecam. No dobra, przyszła pora się pożegnać, zarówno ze mną, jak i z tą serią. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do innych kolejnych serii. Już niedługo kolejna część zero zero siedem, zero zero siedem Bloodstone. Oczywiście serdecznie zapraszam. Okej, no cóż, było miło, ale się skończyło. Był z wami Kormyk kropka p l. Komentujcie, subskrybujcie oraz polubcie, żeby być na bieżąco oraz jeśli się wam podobało. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych seriach. Trzymajcie się i na razie.